Jeżeli udało Wam zapisać się na regionalsy w Gdańsku albo na jakikolwiek inny turniej i nie wiecie, jak wrzucić decklistę, no to ten film jest właśnie dla Was. Siemanko moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek. Krótki, szybki poradniczek na temat tego, jak wrzucić decklistę do turnieju organizowanego przy użyciu R K dziewięć. Mm, wydaje mi się, że ten poradnik, ten film może się Wam przydać. Em, z racji, że mamy Regio w Gdańsku, pewnie potem jeszcze będą jakieś inne turnieje i nie każdy może wiedzieć, jak postąpić odpowiednio, jeżeli chodzi o dodawanie decklisty, a to jest bardzo ważne, no bo na to mamy ograniczony czas, ale to już przejdę może od razu do omawiania, bo to nie jest jakieś mega trudne i to nie będzie pewnie jakiś bardzo długi film. Wchodzicie na stronę R K dziewięć kropka G G, tam gdzie rejestrowaliście się na Regio i po zalogowaniu macie coś takiego. Tutaj możecie wejść sobie w Player Dashboard, zobaczyć, na jakie turnieje jesteście zapisane i powinniście mieć coś takiego. Ja może trochę to zmniejszę. E, macie coś takiego, czyli regionalsy właśnie, e, właśnie gdańskie, jak widzicie, rejestracja nadal jest otwarta i listy można już dodawać. No i wchodzicie sobie teraz w te właśnie regionalsy, klikacie sobie w tego linka tutaj i otwiera wam się coś takiego. Tutaj macie opisane wszystko, e, wszystko, e, kiedy się zaczyna, czyli rejestracja i kiedy się kończy. Rejestracja zamyka się dwudziestego piątego listopada. Em, dodawanie decklist kończy się również dwudziestego piątego listopada o godzinie siódmej trzydzieści, a turniej zaczyna się o godzinie ósmej trzydzieści, czyli decklisty najpóźniej musicie wrzucić na godzinę przed turniejem. Tutaj też będą wasze paringi, więc warto na, em, na turniej zabrać telefon z internetem, no bo, bo się może wam przydać, żebyście nie musieli biegać do tablicy i sprawdzać waszych, waszych paringów. No i teraz tak, jak widzicie, ja też nie mam tutaj decklisty. Tutaj jest opcja, e, dodania listy. Jak sobie weź-, wejdziecie w decklist, e, w to, co właśnie kliknąłem, mm, no to przejdzie was do de-, przeniesie was do decklist creatora. Olejcie to, nie będziecie mieli <clears throat> tutaj tej informacji o Barcelonie, bo, no bo ja grałem na tym turnieju i tutaj macie moją decklistę, którą musiałem wrzucić. Macie tutaj Gdańsk Pokémon T C G Regional Championship i macie No Decklist Submitted. No i teraz, w zależności od tego, czy macie tutaj decklistę, czy jej nie macie, możecie ją od razu sobie tutaj wrzucić. Jeżeli decklisty nie macie tutaj dodanej, no to wchodzicie sobie, klikacie New Standard List i macie taki oto kreator decklist. No i powiedzmy, że ja idąc na turniej chciałbym grać Mew V Maxem. No to gram powiedzmy trzy Mew V. Wpisujecie sobie Mew V i wybieracie. Co ważne, wybieracie te arty Pokemonów przynajmniej, które macie w deku. Więc zakładając, że ja gram powiedzmy trzy Mew V takie i jednego takiego, takie coś sobie wybieram. Potem gram powiedzmy trzy Mew V Maxy, przy czym dwa są takie i jeden taki. Jak chcecie usunąć, klikacie tutaj, oczywiście usuwacie to bez problemu.
I w ten sposób robicie decklistę, tak? Ważne jest, żeby te arty się zgadzały, bo potem przy ewentualnym deck checku możecie się nie wytłumaczyć, że a, bo ja nie wiedziałem, jakby karta robi to samo, tylko inaczej wygląda, to jest bardzo ważne, tak? No i idąc dalej, gramy tam, nie wiem, Genesecty powiedzmy, tak? Nie wiem, co się gra w Mew. Genesecty powiedzmy, tak? No i gramy, nie wiem, dwa takie, jednego takiego, jednego takiego. Jak gracie cztery, cztery takie same, no to oczywiście bierzecie cztery takie same, nie? Po prostu klikacie cztery razy na tego Genesecta. Jak klikniecie piąty raz, to wam przeskoczy na jedynkę, nie? No bo, no bo nie można grać pięć razy to samo. Jeżeli chodzi o trenerów, jak sobie wpiszecie powiedzmy Nest Ball, to pokażę wam się, pokażę wam się dwa arty, ale zauważcie, klikam na tego Nest Balla, dodaje się Nest Ball, nie ma żadnego dodatkowego opisu dotyczącego tego. E, klikamy Nest Ball ten, dodaje się w to samo miejsce, więc jeżeli chodzi o trenery i energię, to nie musicie tego robić, chyba że gracie energie specjalne, no to wtedy wiadomo, że Jet Energy to jest Jet Energy, a na przykład Fusion Energy to jest Fusion Energy, tak, żebyście nie wpisali złych energii. E, nie ma Fusion Energy? Fusion... Fusion Energy, ok, Fusion Strike ona się nazywa. No ale jak na przykład gracie trawiaste energie, czy też grasiaste, to wpisujecie Grass Energy i po prostu wybieracie tyle, ile chcecie, to też nie ma znaczenia, który art wybierzecie tak naprawdę. No i jak stworzycie całą decklistę, to potem musicie ją tutaj zatwierdzić. Em, tutaj będziecie, to wam się wtedy podświetli jako, jako działające. Pozwólcie, że ja sobie po prostu, e, przeklikam, żeby było sześćdziesiąt kart, po prostu nie będę tutaj wybierał, co się dzieje. Ogólnie możecie też tutaj sobie zaimportować waszą decklistę, na przykład z P T C G Live, ale no nie polecam tego robić, bo na P T C G Live niektóre karty wyglądają tak, niektóre karty wyglądają inaczej, możecie mieć inne arty fizycznie, e, inne arty w grze i, i to się może wam wywalić, dlatego zawsze lepiej jest sobie rozłożyć deck, nie wiem, na biurku i pododawać wszystkie karty. No i jak macie już sześćdziesiąt kart, klikacie Save Standard Legal Decklist i teraz bardzo ważne, tutaj pojawia się wam ta decklista, klikacie tutaj przy mie-, przy napisie Gdańsk Pokemon T C G Regional Championship i klikacie Submit. Jak klikniecie Submit, to macie decklistę dodaną. Tak? Ja w tym wypadku dodałem tą decklistę, którą oczywiście zmienię, no bo mogę na przykład też teraz kliknąć tą decklistę, Submit, tak? I teraz ona jest dodana. Więc możemy sobie, jeżeli sobie dodaliśmy jakąś decklistę, możemy sobie zreloadować stronę i zobaczyć, jaką decklistę mamy aktualnie dodaną, tak? W tym momencie jest to Lugia. Jak zaznaczę sobie tutaj ten kwadracik i kliknę Submit i zrobię sobie refresh, To w tym momencie jest to ten śmieszny Mew VMAX, którego złożyłem. Pamiętajcie, żeby ostateczne listy dodawać i już ich nie zmieniać, no żeby się nic nie wysypało po drodze, tak? Ja to robię, żeby wam to pokazać. Mam nadzieję, że jak dodam swoją decklistę i ją wrzucę, to wszystko będzie działać poprawnie. I tak wygląda dodawanie decklisty na turniej. I jak już to zrobicie, jeżeli ten napis tutaj będzie na zielono, że dodaliście swoją decklistę, to praktycznie jesteście już ustawieni. Jak wejdziecie sobie w Player Dashboard, wejdziecie sobie tutaj w te regionalsy, macie napisane, że wasza lista została dodana, stąd też możecie ją sobie obejrzeć, ale jak wejdziecie na nowo w kreator i na przykład chcecie zmienić jedną kartę, to musicie najlepiej stworzyć cały deck od nowa, kliknąć tutaj, to jest bardzo ważne, żeby to zaznaczyć i klikacie sobie submit i wszystko działa. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przydał, że teraz to nie będzie trudne, że teraz będziecie wiedzieli, jak to zrobić, zarówno na tym turnieju, jak i na wszystkich innych. Jeżeli tak jest, like, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się w kolejnych materiałach. Nie ma co tego przeciągać, bo to jest proste, jak budowa C P. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, życzę Wam miłego dnia i powodzenia na regionalsach, jeżeli tam będziecie. Jeżeli mnie znajdziecie, chcecie podejść, zbić piątkę, pogadać, jak tylko będę miał czas, to zapraszam bardzo serdecznie, a na razie się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, pa pa!